Hej kochani, przychodzę do Was z bardzo ważną informacją, prośbą o pomoc. Dla jednego kociaka Belli, dla jednej z Was, czyli nas, um, dla mojej fanki. Chodzi tutaj o Natalię. Natalia ma teraz osiemnaście lat, ale wcześniej, tak jak większość z Was, była pewnie taką gigafanką, która oglądała mnie non-stop. Miała wszystkie gadżety, wszystkie gazety i tak dalej, i tak dalej. Była nawet na Vito i Bella Show. Pamiętam ten dzień jak dziś. Ona jeszcze wygrała, słuchajcie, te takie miejsce, gdzie można było się z nami spotkać i pamiętam to, jakby to było wczoraj, jak właśnie ją tam poznałam. E, uprosiła swojego tatę, żeby pojechać na te e, spotkanie i się udało. Słuchajcie, o Natalii tutaj chodzi. Chciałabym Was poprosić o pomoc dla Natalia napisała do mnie kilka dni temu. Słuchajcie, ja tą wiadomość akurat zobaczyłam tak przez przypadek. Czasem szukam coś tam w wiadomościach prywatnych, odczytuję sobie Wasze wiadomości i tak natknęłam się właśnie na tą wiadomość. Jak ją przeczytałam, to słuchajcie, takiej treści się no nie spodziewałam, bo treść jest, no powiedziałabym smutna, ale też ta dziewczyna ma siłę i wiarę i tego też jej życzę. Ale słuchajcie, Natalia napisała, że stwierdzono u niej pierwotny nowotwór kości złośliwy. Guz jest na udzie. I słuchajcie, diagnoza teraz jest w sumie taka, że to jest, ja tutaj się posiłkuję moją zgapą, żeby tutaj nic nie przekręcić, chrzęstniako-mięsak, który zmutował, przeszedł w kostniako-mięsaka. I słuchajcie, wiem, że to strasznie brzmi. No jest to, słuchajcie, coś, coś, czego na co dzień nie słyszymy. Ale słuchajcie, dzięki temu jest taka opcja, szansa zmniejszyć tego guza chemią, aby nie amputować nogi i jakby ją najmniej okaleczać. Słuchajcie, chodzi tutaj o wsparcie finansowe, pomoc. Ja oczywiście Wam zostawię tutaj link, bo gdybyście mogli, to ktoś z Was bądź rodzic wpłacić chociaż złotówkę, a zobaczcie też, jak nas jest tutaj dużo, Was jest tu dużo. Gdyby ktoś na przykład złotóweczkę wpłacił na, na coś, coś takiego, na taką zbiórkę właśnie dla Natalii, to zobaczcie, ile pieniędzy by się uzbierało. Chciałabym w ten sposób właśnie pomóc Natalii, ale, ale też jej mamie, tym właśnie wsparciem finansowym. Bo słuchajcie, to wszystko jest kosztowne, co łączy się z, co wiąże się z tą chorobą Więc pieniążki są potrzebne. Słuchajcie, w tym momencie na tej zbiórce nie ma takiego pułapu określonego, ile maksymalnie trzeba pieniędzy, bo to jest ciężko oszacować. Wiecie, ciągle dochodzą jakieś koszty. Tutaj na przykład rezonans, wizyty u lekarzy, badania. Też trzeba dojechać zawsze na te badania, wizyty, więc i paliwo. Ciągle jakieś koszty dochodzą, tomografia. Też przede wszystkim później na przykład rehabilitacja po takiej operacji. Sama jestem fizjoterapeutą, więc wiem, że rehabilitacja jest kosztowna, słuchajcie, i na to trzeba pieniądze. Później trzeba też przystosować łazienkę, a co prawda w sumie już można byłoby to zrobić, a to też są oczywiście koszta. I to nie małe. Jeśli chodzi o takie operacje dolegliwości, czy też takie podobne, to tutaj trzeba, słuchajcie, przystosować łazienkę. Jeśli ktoś ma w domu wannę, to jest to utrudnienie dla takiej osoby, bo słuchajcie, taka osoba musi bardzo uważać, żeby wejść do wanny i po prostu się umyć. Nie można sobie od tak wejść po prostu jak my robimy to na co dzień, nie myśląc o tym. Tutaj bardzo trzeba uważać na, na swoją nogę, więc w przypadku Natalii trzeba przystosować tę łazienkę. To też jest koszt. To jest siedem tysięcy, a koszta będą jeszcze większe. Dlatego ja tutaj jestem po to, słuchajcie, chciałabym też Instagrama wykorzystać właśnie do takich spraw, więc chciałabym Wam to nagłośnić, poprosić o pomoc, jeśli ktoś mógłby, jeśli ktoś by mógł chociaż wpłacić złotówkę, a jest nas tu dużo. Gdybyśmy zliczyli to, gdyby każdy wysłał złotówkę, to zobaczcie, ile by się uzbierało. Ja też, no w szczególności, że to jest moja fanka, była wielką fanką, teraz nadal jakby ten kontakt jest, pamiętam ją bardzo dobrze, to też chciałabym tym bardziej Was prosić o, o pomoc, o wsparcie. Ja też oczywiście tego wsparcia udzielę i też udzielę tego wsparcia takiego po prostu dobrym słowem, może o tak, może motywacją i tak dalej. Bo wiadomo, w takich sytuacjach ym, nasz humor czasem jest taki, a czasem taki, więc to wsparcie też jest potrzebne. Ale słuchajcie, bardzo bym Was chciała prosić właśnie o, o pomoc finansową na tę zrzutkę, jeśli bylibyście w stanie, na kolejnym którymś story dodam Wam ten link, aby po prostu powrót do zdrowia i powrót do tego komfortu życia sprzed choroby, to jeśli oczywiście możecie i chcecie pomóc, to wtedy bardzo bym Was prosiła, Właśnie o jakąś pomoc, tę finansową, choćby złotówka, a to myślę, że przy takiej skali jest to duża kwota, słuchajcie. A jeśli na przykład nie możecie tak wesprzeć, to może tę zbiórkę podajcie gdzieś dalej. Na pewno to też pomoże. Na kolejnym jakimś story dodam Wam ten link, więc będziecie mogli sobie wejść na tę stronę i wszystko też zobaczyć, przeczytać. Tam jest opis mamy właśnie Natalii, zdjęcia, więc będziecie mogli sobie wszystko sprawdzić, że jest legitne i tak dalej. Ja po prostu też Instagrama chciałabym do tego wykorzystać, wiecie, to nie chcę tego wykorzystywać do jakichś tam tylko relacji, filmików, rolek i tak dalej, ale do czegoś też ważnego, jeśli jest okazja. Słuchajcie, mm, no ja już to miałam opublikować dla Was kilka dni temu, ale zbierałam się, bo za każdym razem, wiecie, jak o tym mówię, coś, coś próbuję nagrać, to ciężka jest ta sytuacja. Natomiast y, Natalia jest silną babką i bardzo się cieszę i wiem, że tak zostanie. Ma ona cudownych ludzi przy sobie. O tym też mi napisała w wiadomości prywatnej. Też mi napisała, że w momencie, kiedy ci ludzie nie mogli być z nią w szpitalu w danym momencie, no bo wiecie, no, no też trzeba jakby iść do pracy, do szkoły i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy była sama, to mówi, że odpaliła sobie jakiś tam mój starszy filmik i, i przyniósł on jej komfort. Więc się bardzo, bardzo cieszyłam, jak się pewnie domyślacie. Natalii, słuchajcie, wiadomości prywatnej wsparłam. Powiedziałam, żeby się nie poddawała, żeby była silna. I ona taka jest, i ona taka będzie, i ja wiem, i ja nie wątpię. Napisała mi, że jest uparta, że jak jej się udało ugadać tatę, żeby pojechał z nią na e, Vito i Bella Show, to słuchajcie, już, już da radę w ogóle um, ze wszystkim, bo ona jest uparta i tak sobie powiedziała, to tak będzie. I bardzo się cieszę i jej kibicuję i, i wierzę, że Wy też się do tego dołączacie i ze mną razem kibicujecie Natalii. Ona jest silną babką, da radę, więc wysyłamy dla niej wsparcie, te emocjonalne. Ale słuchajcie też, jeśli oczywiście możecie, to chociaż może złotóweczkę bylibyście mogli przesłać właśnie na taką zbiórkę dla Natalii. A Natalia na pewno, a Natalia będzie walczyć, więc ym, trzymam za nią mocno kciuki.
I słuchajcie, tutaj podam Wam link właśnie do tej zbiórki. Tak jak wcześniej mówiłam, możecie ją sobie sprawdzić dokładnie, poczytać, zobaczyć. Bo może, znaczy na pewno ja tutaj dość chaotycznie to wszystko przekazałam, ale słuchajcie, nie chciałam już czekać i też y, ciężkie to jakby dla mnie. Wiecie, nie mówię się tak dokładnie o osobie obcej, tak totalnie obcej, tylko ja, ja ją pamiętam, ja ją kojarzę, my się widziałyśmy, więc yy, dlatego mi się trochę łamał głos. Ale słuchajcie, to wszystko w dobrej wierze. Wiem, że będzie dobrze, więc Natalio, jeśli to oglądasz, to życzę Ci naprawdę wszystkiego dobrego, a Wam tutaj podsyłam link, jeśli byście mogli pomóc.
A